A dzisiaj będzie o ciele. Rozmawiałam dzisiaj ze znajomą, która skarżyła mi się na to, że jest za gruba. I powiedziała, że gdyby była szczuplejsza, to lepiej by się układało jej pożycie seksualne. To byłaby bardziej atrakcyjna dla innych, więc chętnie by wychodziła do ludzi. Może pozwoliłaby sobie na romans. A ja pomyślałam sobie, że kurczę, niezależnie od tego, jak bardzo o siebie dbamy, niezależnie od tego, czy jesteśmy szczupli, <clears throat> czy niekoniecznie, to przesadne dbanie o ciało i przesadna próba zatrzymania czasu jest skazana na porażkę, bo jesteśmy w tym cyklu życia i śmierci i nasze ciało nieuchronnie, co byśmy z nim nie robili, ono będzie więdło, ono będzie się starzało, ono po prostu będzie gasło. I tak jakoś czuję, że tę energię, którą często wkładamy w to, żeby zatrzymać czas, można by włożyć w to, żeby ukochać to nasze ciało, które się staje coraz mniej doskonałe, które staje się coraz bardziej słabe, czasami ułomne i że dążenie do doskonałości, dążenie do perfekcji i próba działania wbrew prawom natury jest zawsze, absolutnie zawsze frustrująca i zawsze zakończona fiaskiem. A miłość do siebie, właśnie do tej niedoskonałej, jest czymś, co może nas uratować przed tą frustracją. Bo przecież w świecie, który jest wokół nas, kochamy ludzi, tych właśnie niedoskonałych, tych słabych. Kochamy w nich całość i to, co piękne, i to, co trudne i niekoniecznie ładne. I myślę sobie, że takie podejście do siebie, do własnego ciała jest jedyną drogą, która może nas ocalić przed dużą frustracją związaną z naszym ciałem i z tym, jak ono się zmienia wraz z wiekiem. Tyle na dzisiaj.